Witam lwiątka. Dzióbki, słuchajcie, czytanie ogólne na tydzień od 27 października do 2 listopada. Lew oczywiście. Znak w słońcu, księżycu i ascendent. Kochani, <clears throat> wiadomości, informacje, które przywrócą Wam szczęście. A jeżeli jesteście szczęśliwi, to to szczęście się utrzyma. Idzie szczęście, idzie przeznaczenie. Wy wyjdźcie naprzeciw temu szczęściu, przeznaczeniu. Włączyć zdrowy egoizm, dzióbki. Zawsze uczono nas, że nie wolno być, prawda, patrzcie, za dużo wypadło, egoistą. Oczywiście, że nie. Ale zdrowy egoizm jest mile widziany, w szczególności dla Was w nadchodzącym tygodniu, bo Wy musicie iść za swoim szczęściem. Nie podejmuj decyzji wbrew sobie. Jeżeli tutaj macie związki z osobami toksycznymi, ale takimi naprawdę już, gdzie się w ogóle nie układa, to uważajcie na puste obietnice, na ułudę szczęścia, na iluzję szczęścia, o inaczej, na iluzję szczęścia. Czy to będzie wasz partner, czy partnerka, którzy są toksyczni i oddalają się od was, czy to będzie fałszywy przyjaciel, przyjaciółka, czy ktoś z rodziny, czy z pracy. Puste obietnice. Iluzja szczęścia. Zwróćcie na to uwagę. A wy macie iść, ale ku własnemu szczęściu, tak? Może być tak, że wy już idziecie, a ktoś z przeszłości się odezwie i będzie próbował namieszać wam. Bo jeżeli wy macie dobry związek, dobrą relację, singlaczusie, bąbelaczusie na przykład już zaczęły jakąś relację, ale jeszcze nie jest to związek, to osoba z przeszłości będzie próbowała wam to zepsuć. Zwróćcie na to, dziubaski kochane, uwagę. Oddalcie się od tej osoby. Jeżeli to jest osoba jakaś w pracy czy w rodzinie, to nie ujawniać się ze swoimi planami. Oddalcie się od złych doradców, od osób, które będą szkodzić. Zwróćcie uwagę, idą dobre, nowe znajomości, nie tylko dla singlaczusi. Słuchajcie, jeżeli wy macie romans, czy jesteście wolni, czy zajęci, już tak powiem kolokwialnie, to zwróćcie uwagę, zdejmijcie różowe okulary, czy to jest dobry romans, bo to może być iluzja, zauroczenie, ale takie iluzoryczne, z tego nic nie będzie. Natomiast jeżeli macie dobre związki, czy singlaczusie, bąbelaczusie, powiem kolokwialnie, pozbyliście się już tych toksyków, to uważajcie, bo te toksyki będą próbowały powrócić w jakiś sposób do waszego życia. Albo wysłać kogoś, tak? Więc tu zwróćcie też uwagę, jeżeli macie przyjaciół i przyjaciółki przy którymś z tych osób, intuicja wam mówi, że coś jest nie tak, to nie uzewnętrzniać się, bo będzie problem.
Ale ta karta szczęścia to też takie szczęśliwe zakończenie problemów, które wynikną w przyszłym tygodniu i pojawią się szanse na spełnienie waszych marzeń. Problem przez te osoby. To może być tak, słuchajcie, że to jest ktoś z rodziny, czy jakiś wasz przyjaciel, czy przyjaciółka, niekoniecznie fałszywi, ale może być tak, że wyjdzie na jaw, że mają ukryte uzależnienia i to będzie problem, tak? Bo wy będziecie chcieli pomóc. To też zwróćcie na to uwagę. Sprawy urzędowe, zawodowe bądź prywatne. Mogą pojawić się jakieś opóźnienia, drobne problemy, również w rozwoju zawodowym czy osobistym, ale wy macie zmienić doradców, bo będą osoby z waszego otoczenia chciały wam pomóc, osoby, które są lojalne. Przed podjęciem decyzji zwróć się do tej osoby czy do tych osób, tak, które są lojalne, które też potrafią słowa krytyki powiedzieć, ale takiej konstruktywnej, tak, bo będzie wam to potrzebne, żeby podjąć decyzję. Dociekaj prawdy, nie śpiesz się z decyzją, zbieraj informacje i dopiero wtedy podejmij decyzję w zgodzie ze sobą. Ta decyzja, którą podejmiecie i pójdziecie ku własnemu szczęściu, doprowadzi was do sukcesu. Jeżeli macie problemy urzędowe, zawodowe bądź prywatne, pojawią się możliwości i problemy będą się prostować, jeżeli te możliwości wykorzystacie. Jeżeli nie macie tych problemów, to idzie do was też sukces urzędowy, zawodowy bądź prywatny, ale zmienić doradców. Zadbajcie o własne szczęście. Oczywiście nie krzywdząc nikogo po drodze, tak? <clears throat> Ruchy finansowe, zawodowe bądź prywatne. Tutaj też jest taki przekaz. Uważaj. Jeżeli już masz problem, no to musisz odsunąć te osoby, przez które masz problem. A jeżeli jeszcze nie masz, to uważaj, bo może być problem. Ruchy finansowe, zawodowe bądź prywatne. Możesz paść ofiarą oszustwa. Zwróćcie uwagę na finanse. I karta rada. Macie otwarte serduszka, tak jesteście wrażliwi. Ale, moi kochani, otwarte serce trzeba mieć tylko dla tych, którzy nie szkodzą wam, tak? Przesłanie dotyczące związku. Nowe doświadczenie emocjonalne, romantyczne spotkanie, wydarzenie towarzyskie lub zaproszenia na spotkania. Zwiększone zdolności parapsychologiczne. Dzióbki, Wy naprawdę będziecie mieli, co niektórzy, tak dużo będzie się działo, że uważajcie, bo przez to przebodźcowanie możecie coś przeoczyć. A tymczasem te wydarzenia towarzyskie, zaproszenia na różne spotkania czy na wyjście do kina, my nie mówimy o dużych imprezach, bo niektórzy na duże imprezy <laughs> będą mieli zaproszenie, a inni na kawę po prostu, tak? Ale to będzie nowe doświadczenie. Nie tylko romantyczne, ale ogólnie nowe dla Was doświadczenie. I tutaj musicie posłuchać swojej intuicji. Przy kim warto mieć otwarte serce, a przy kim nie. Jeżeli intuicja będzie mówić, że coś jest nie tak z tą osobą, to tego serduszka na dłoni tak od razu nie dawać dziubaski. Ale szczęście i przeznaczenie w przyszłym tygodniu. Tylko od Was zależy, czy Wy pójdziecie ku temu szczęściu, ku swojemu przeznaczeniu w zgodzie ze sobą. A ja Wam tego życzę. Dziękuję.